11 listopada. Wtedy w 18 roku ludzie wołali wolność i byli szczęśliwi. Niezwykłe święto. Tak się jakoś dziwnie stało, że zamiast miłości do ojczyzny i koncentrowania się na niej ze wszystkich możliwych kierunków i we wszystkie możliwe sposoby, to się zrobiło trochę targowisko przepychanych racji i spojrzeń. Jest jakiś klucz i jakiś ratunek. Wziąłem do ręki Biblię i list świętego Pawła, który różnił się od tych, którzy byli wokół, byli uczniami Jezusa, był nawet prześladowcą, a potem wypowiedział niezwykłe słowa. Wszystkie moje przekonania, wszystko to, co było, uznaję za śmieci ze względu na Niego. Zrodziła się miłość. Kiedy zrodzi się miłość, jest możliwe to, co zostawił nam święty Jan Paweł II w pięknym testamencie. To polskie słowo, solidarność. Młodzi nie pamiętają tamtych chwil, starsi tak. To jeden i drugi, mówił papież. To nie jeden przeciw drugiemu. To jeden i drugi razem. Piękne. Czy to jeszcze możliwe? I znowu słowa. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię, tę ziemię, tę naszą, polską. Właśnie wtedy jest możliwe. Trzeba by tę lekcję odrobić. Może zacząć od modlitwy za ojczyznę naszą, za tę, w której się rodzimy, nasz dom, nasza mentalność, nasze myślenie, nasz sposób reagowania, nasze serce. Lekcja do odrobienia.